Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym odcinku Kuchnia. Dzisiaj bardzo fajny temat, temat grill. Dzisiejszy program będzie podzielony na dwa programy, na, na dwa takie odcinki. Pierwszym odcinkiem będzie zamarynowanie mięsa. Specjalnie to robimy. U mnie nie ma lipy, jak dobrze wiecie, czyli zamarynujemy sobie dzień wcześniej, a jutro będziemy to wszystko grillować. Przygotowałem dziesięć różnych mięs. Są mi proste rzeczy jak kiełbaski, szaszłyczki, jakieś karkóweczki, ale to zaraz do tego wrócimy. Wszystko po kolei zamarynuję. Już kiedyś nawet też wspominałem, że najważniejsze to jest dobrze zamarynować mięso. Im dłużej, tym lepiej. Ja to zawsze robię dobę wcześniej, tak? Można to zrobić dwie trzy godzinki, też nie jest problemem, ale według mnie uważam, że najlepiej jest to zrobić dobę wcześniej. Wołowina, aby była krucha, aby była fajna, taka soczysta, zamróźmy. Nie bójmy się mrozić mięsa. Jeżeli chodzi o wieprzowinę i wołowinę, steki, chcemy, żeby były kruchutkie, zamróźmy wcześniej na dwie trzy doby, później rozmrażamy w temperaturze pokojowej, przyprawiamy, dobę leży sobie w przyprawach, jest petarda wtedy, naprawdę jest mięso kruchutkie, jest świetne. Zaczniemy od takich prostych rzeczy. Zrobimy kaszankę. Kaszankę każdy z nas zna. Kaszankę zrobię na dwa sposoby. Pierwszym sposobem to będzie kaszanka z cebulką. Cebulka wcześniej została przeze mnie uduszona. Ona jest tylko z dodatkiem odrobinę soli. I specjalnie zrobiłem wcześniej, bo mięso, ciepła cebula, nie idzie to w parze. I teraz tak, kaszankę sobie kładziemy na folię, ale tą cebulę trzeba jakoś przyprawić, tak? Pomarańcze kroimy w kostkę. Możemy to zrobić, bardzo fajnie robiłem kiedyś ze śliwką suszoną kalifornijską. Bardzo, bardzo fajny smak. W ogóle kaszanka, kaszanka bardzo lubi słodkie klimaty, tak? Jabłko, miód. Kiedyś robiliśmy właśnie z miodem taką kaszankę. Była bardzo, bardzo fajna. Pieprz grubo, grubo mielony, młotkowany. Nie żałuję go. Odrobina soli, naprawdę dużo nie trzeba, kaszanka jest przyprawiona. Mieszam. Mógłbym tutaj dodać, dodać troszeczkę miodu, dodać y, jakiegoś cukru ciemnego, karmelu, ale y, pomarańcze naprawdę mam bardzo słodkie. Próbowałem wcześniej, y, są świetne, także nie, nie trzeba, nie trzeba tego robić. Układamy cebulkę z pomarańczą, z jabłkiem bądź y, z, ze śliwką suszoną. Zawijamy.
Nie dodajemy żadnej oliwy, żadnego masła, żadnego tłuszczu. Cebulka była smażona na tłuszczu. Uwierzcie mi, że wystarczy, że ona będzie fajnie się dusić. I teraz to jest taka wersja dla osoby, która, dla osób, które nie lubią kaszanki chrupiącej. Kiszka ziemniaczana. Tradycyjna, zwykła kicha z boczkiem, z cebulką i ją również przyprawiamy. To, że ona jest w środku przyprawiona, to nie znaczy, że nie możemy jej w ogóle przyprawić. Skrapiamy oliwą z oliwek. Ona fajnie się nam ugrilluje, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, przyprawy fajnie przylgną do kiszki. Bardzo fajną rzeczą do kichy jest papryka. Papryka słodka, wędzona. Nie jest to zwykła słodka, nie jest to pikantna. Drugą rzeczą to jest przyprawa curry. Curry, curry. Przyprawiamy. To chodzi o to, żeby te przyprawy fajnie się, fajnie się spiekły nam na grillu. Ale jak już przyprawiam wszystko, to przyprawię wszystko. Ja tutaj wrzucę tą zwykłą kaszankę, która ma być, która ma być ugrillowana na chrupko, bo tą wcześniejszą mamy grillowaną na takie um, z cebulką, taką y, miękką bardziej, tak? A ta będzie chrupiąca. I do tej kaszanki dodam papryki, ale cayenne, czyli, czyli pikantną, tak? Bo kaszankę lubię, jak jest albo na słodko, albo na pikantno. Do tego pomidory suszone y, z czosnkiem i bazylią. I dodajemy do kaszanki. Kiełbasa. Jest to y, kiełbasa myśliwska, kiełbasa taka swojska z, z ziołami. Także jej tam za dużo nie trzeba przyprawiać, żebyśmy nie zepsuli jej smaku. I nacinamy. No wiadomo, niektórzy nacinają z dwóch stron. Ja zawsze nacinam z jednej strony ze względu na to, że później ona się potrafi rozsypać na grillu. Również skrapiamy oliwą. I tutaj sposób mojej teściowej, papryka słodka, zwykła. Tutaj też nie, nie dawałbym y, jakichś tam, nie wiadomo, jakichś innych przypraw, ze względu na to, że kiełbasa ma swój jakiś tam y, smak, ale żeby to nie było y, zwykłe, proste, troszeczkę ją natłuścimy, troszeczkę ją popaprykujemy i naprawdę będzie troszeczkę inaczej. Filet z piersi kurczaka. Y, zwykły, nierozbity filecik przyprawiamy. Tutaj mam taką y, przyprawę, to jest skondensowany bulion drobiowy. Tak naprawdę chodzi tylko o to, aby, aby te przyprawy nam przylgnęły, a i nada niesamowity aromat. I tu mam przyprawkę, jest to przyprawa y, do grilla, jest tutaj cząber, jest tutaj estragon, estragon, który uwielbiam. Przyprawiamy z każdej strony, o, troszeczkę zamacerujemy, o.
Tak jak już wspomniałem wcześniej, no, ważne jest właśnie już teraz, jak przechodzimy do mięsa, aby to było wcześniej namacerowane, przyprawione. Przechodzimy od razu do żeberek, tak? Żeberka wykładamy to, że mamy po jakiejś tam przyprawie, która wcześniej tutaj była, nie, nie, nie stanowi żadnego problemu. Żeberka również przyprawiamy na początku oliwa. Możecie sobie użyć jakiejś innej oliwy, tak? Ja akurat używam oliwy z oliwek, pasuje mi. Przyprawiam solą. Lubię, jak one są dosyć takie wyraziste, słone. Solą i koncentrat pomidorowy. W mięsie, w mięsie ważną rzeczą jest, żeby użyć troszeczkę kwasu, jakiegokolwiek, czy to w jogurcie, czy w koncentracie, czy w occie. Wtedy mięso bardzo fajnie kruszeje. Do tego dodam sos teriyaki. Jest to słodki sos. Lubię żeberka na słodko. I bardzo możliwe, że później zrobię do żeberek sos barbecue. Sos sojowy ciemny. Troszeczkę też damy papryki słodkiej jeszcze. Nie wiem, czy zauważyliście, ale nie daję w ogóle i macerujemy, i macerujemy. Nie daję w ogóle ziół nigdzie. Dlaczego? Dlatego, że nie lubię, jak te zioła się palą. Ale bardzo fajną rzeczą jest, jak już mamy te żeberka, karkówkę, czy, czy jakąś inną, jakieś inne mięso, obojętnie. Zresztą mamy przyprawione, upieczone i później przy samym podaniu posypujemy oregano, posypujemy bazylią, yy, świeżym ziołem, to wtedy tak naprawdę yy, aromat nam fajny yy, przypraw zostanie, ziół i, i te, te wszystkie te zioła się nam nie spalą. Filet drobiowy, który wcześniej pocięłem, będzie przeznaczony na szaszłyki. Również dodaję troszeczkę bulionu drobiowego, jogurt, z dwie łyżki jogurtu naturalnego, olej sezamowy. Uwielbiam, kurczak w ogóle uwielbia sezam. Pasta tahini jest bardzo mocna, także tak łyżka, na czubku łyżki w zupełności wystarczy. I łyżka miodu. Z miodem nie, tak tam może pół łyżki, nie przesadzajmy, bo nam na grillu się yy, przypiecze za mocno, spali się, prawda? I oczywiście co? I macerujemy wszystko. Jogurt bardzo fajnie nam skruszy to mięso. Specjalnie zrobiłem taką przyprawę. Moglibyśmy dać paprykę czy jakąś przyprawę do grilla, ale po co? On fajnie dostanie takich pasków, bardzo ładnie będzie się przypiecze, ładny będzie miało kolor. A nie musi, wszystko przecież nie może wyglądać tak samo, tak? Mamy namacerowane. Bardzo fajnie właśnie gra jogurt z limonką. Nie z cytryną, a z limonką. Odrobinę skórki.
Ale pachnie, słuchajcie, naprawdę jest... Nie bójmy się tego, przyprawiajmy wcześniej. Nieraz jestem gdzieś u kogoś na grillu, to widzę, jak albo kupują gotowe takie przyprawione mięsa. Nie róbmy tego, broń Boże. Kupmy kawałek surowego mięsa i sobie sami go przyprawmy. Widzimy to mięso, konsystencję tego mięsa. Widzimy, jak to mięso się zachowuje, sprężystość, świeżość przede wszystkim, tak? A jak mamy to przyprawione, to tak naprawdę nie wiemy, co tam było. Patyki wcześniej namoczone w wodzie. Ktoś pyta się po co, cały czas moczą, moczą, ale nie mówią po co. Po to, żeby po pierwsze nie paliły się za mocno na grillu, nie, nie, nie spłynęły nam, a po drugie fajnie do tego mięso przylgnie. I tak, zaczynamy od mięsa. Papryka, cebula, mięso. Tu możemy teraz użyć o papryka. Zresztą to, to, to nie trzeba nikogo uczyć, każdy wie, jak, jak ma szaszłyk wyglądać, a zresztą sobie dopasuje y, tak naprawdę, co będzie sobie chciał, tak? Trzy, ja liczę sobie tak po cztery pięć kawałków mięsa na osobę. Myślę, że pięć, takie te szaszłyczki niech będą y, konkretne, tak? Czyli mamy dwa, o. I, i róbmy, słuchajcie, y, te szaszłyki równe, jednakowe, tak? Zawsze to będzie ładnie wyglądało na grillu, na stole, na którym podamy. Karkóweczka, no jakby nie było, nie może być, nie być grilla bez karkówki. Zrobimy tak. Przygotujemy sobie taką marynatę. Oliwa z oliwek. Tutaj damy przyprawa do grilla. Trochę soli, bo ona nie jest taka mocno słona. Lekko pikantnie, czyli podprawimy jeszcze pieprzem cayenne. Sos Worcester. Jest to amerykański sos, on się bardzo fajnie nadaje do marynat. I do tego dodamy ocet balsamiczny. Musi być coś kwaśnego, aby to mięso nam skruszało, tak? Zwłaszcza ma poleżeć do jutra. Zobaczycie, lewa, prawa i gotowe. I teraz sobie wstępnie sobie najpierw tylko tak przyprawię. O. Ale to nie będzie koniec. I karkówkę, słuchajcie, miałem mrożoną. Wyjęłem ją sobie wczoraj i ona się nie rozmroziła mi do końca. Wiecie dlaczego? Specjalnie tak ją przytuliłem do siebie wszystkie te mięso, żeby, żeby mi się za mocno nie rozmroziło. Dlaczego? Bo wtedy bardzo fajnie można sobie je wyporcjować, tak? Czyli, czyli fajnie nam się ładne kawałki będą jednakowej grubości, nie będzie to mięso poszarpane. To też jest niby błaha rzecz, ale bardzo ważna, tak? Żebyśmy mieli jednakowe. Nie rozbijamy mięsa tłuczkiem, nie traktujemy, nie, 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 nie. Kroimy odpowiednią grubość. I teraz jakbym kupił świeży kawałek karkówki, nie ukroję, bo z jednej strony będzie grubiej, z drugiej cieniej, bo to mięso będzie się rozłaziło i wtedy, i wtedy musimy tym młotkiem uderzyć. Dodam jeszcze troszkę przyprawy. Można powiedzieć, że mamy gotowe.
Teraz przystępujemy do mięsa. I teraz patrzcie, yy, zostały nam jakieś, jakieś rzeczy, tak, które, które yy, używaliśmy wcześniej. Zróbmy tak, żeby nam się to przy ostatnim przede wszystkim mięsie, aby nam się nie marnowało. Dodaję resztę tego bulionu. Karkówka pocięta na szaszłyki yy, wieprzowe. Tabasco. Uwielbiam tabasco. Także tabasco nie tylko jako do gotowych potraw, ale również i do, do, do tego, żeby, żeby przyprawić mięso. Reszta jogurtu, która nam została. Musztarda. Musztarda Dijon. Sól. Nie dodałem w ogóle yy, nigdzie ziół, tak jak wcześniej wspomniałem. Troszeczkę dodam czosnku granulowanego, ale tak czy inaczej dodam jeszcze czosnek świeży. Ten czosnek spadnie nam, a ten się przyklei, tak? Bo yy, biały pieprz, no przecież jakby nie było, jakby nie mogło być białego pieprzu, tak? Troszeczkę suszonej gorczycy. Niech ona sobie tam później się ugrilluje, spadnie, zdejmiemy, ale odda swój fajny aromat. Pieprz młotkowany. Lekko pikantnie będzie. O, tak. Oliwy jeszcze nie dodawałem. Musztarda tutaj nam zrobi właśnie robotę taką, że, że to fajnie zakwasi, tak? Dodaję trochę czosnku. Lekko go, lekko go przesiekam. Ten czosnek to on tylko tak naprawdę odda swój aromat, swój smak. On na tym grillu yy, nie przyklei się. No gdzieś tam może się trafić. Dlatego właśnie dałem troszeczkę granulowanego. A tu robimy tak naprawdę marynatę. I macerujemy. O, i mam, będziemy mieli szaszłyki w musztardzie. I składamy szaszłyka bardzo, bardzo podobnie jak drobowego, tak? Czyli mięso, tym razem boczek jeszcze dochodzi, cebula i papryka również. O. Do drobiu nie dawałem specjalnie, takie widzicie słuszne kawałki, nie dawałem specjalnie boczku, żeby to było yy, wieprzowy to wieprzowy, drobiowy to drobiowy. O. Także te, te kawałki mięsa takie są naprawdę słuszne. Yy, tak, teraz boczek, teraz cebulka, papryczka. Mamy trzy, niech będzie czwarty. I tak jak przy drobiowych zrobimy pięć kawałków, pięć kawałków mięsa. U mnie, słuchajcie, jak przychodzą goście, czy ktokolwiek na, na jakiekolwiek jedzenie, wiedzą, że mają przyjść głodni. Nie ma, nie ma zmiłuj. O, proszę. Konkretny, konkretny. I cyk. I odstawiamy. I ostatnią rzecz robimy. Kawa pici. Ha. Niektórzy powiedzą, co to jest, tak? Wołowina. Sam ją przed chwilą mieliłem. Jest to wołowina, ja będę przyprawiał i mówił, bo czas goni. Sól, Jest to czysta, czysta wołowinka, łopatka wołowa z lekkimi przyrostami tłuszczu. Jest to chorwacka potrawa w formie takiego mielonego szaszłyka, kebaba, coś takiego. Dodaliśmy sól, papryczki jalapeno. Siekamy, wrzucamy kapary. Troszkę tych kaparów również trzeba przesiekać, żeby się wszędzie znalazły. Bardzo fajnie, nadadzą takiego morskiego smaku, tak jak właśnie Chorwacja słynie. O, już fajnie pachnie. Ok, wrzucamy wszystko, nic się nie marnuje. Oliwa z oliwek. I oliwy tak sporo. Ta oliwa tak naprawdę nam to sklei. Odrobina możemy dodać octu balsamicznego. Pieprz cayenne, to musi być pikantne, ale nie zapominamy, że mamy papryczki jalapeno, tak? Czyli nie dajemy za dużo młotkowanego pieprzu. Wyrazisty, fajny smak, aromat i czosnek. Również go przesiekam. Tutaj moglibyśmy dać ten czosnek, słuchajcie, jak mieliłem mięso, ale tak naprawdę zapomniałem, że mogłem to zrobić. Teraz tak sobie przypomniałem, że jakby był zmielony razem z tym mięsem, nawet by się lepiej fajnie rozeszło. Ale to nic. Sporo czosnku. I tutaj musimy dodać zioło, troszeczkę tymianku, znaczy nie takie zioło, jak to sobie tam mógł myśleć. I rozmaryn też suszony. Tak. O. I mieszamy. Trochę nam za burtę wypada, ale to nic. I jeszcze wiecie, co damy? Bo to jest mięso wołowe, czerwone. Jak dobrze wiecie, mięso wołowe, wołowina, utlenia się, tak? Czyli traci kolor na taki siny. Jak dodamy z dwie, trzy łyżki koncentratu pomidorowego, raz, że nam zakwasi to fajnie, tak, o czym mówiliśmy, to druga rzecz to jest, że ładny da nam kolor i mięso się nie utleni. Oliwa temu pomaga, ale koncentrat pomidorowy również. Mięso mamy gotowe. Jeszcze tylko spróbuję. Hmm, ja bym dał jeszcze soli. O, o, tak. Fajnie, lekko pikantne. Patyczek. Bierzemy porcję, formujemy, nakładamy. O. Możemy to robić na patyku, możemy to robić w formie takich steków takich hamburgerowych, takie ala ma, małe, małe mini hamburgery. Tak, ale chcemy, żeby nam wyglądało to na chorwacką potrawę. O.
I w ten sposób, i w ten sposób mamy gotowe. Dzisiaj Państwu dziękuję. Myślę, że parę fajnych pomysłów podsunąłem, jak, jak zrobić, jak, jak sobie poradzić przy grillu. Pamiętajmy, że na pewno mamy w naszych szufladach mnóstwo różnych przypraw. Używajmy ich, mieszajmy, róbmy na różne sposoby różne mięsa, nie wszystko jednakowo i na pewno będzie można miło spędzić czas przy grillu. Ja dzisiaj dziękuję i do zobaczenia następnego programu.